Witam Was, moi drodzy, po raz kolejny na kanale Po Chłopsku. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zrobić sobie taką potrawę dla prawdziwego mężczyzny, a mianowicie będzie to tatar. Co nam do tego tatara będzie potrzebne? Ja tutaj mam mięso około kilograma takiej świeżutkiej, młodej cielęcinki. Ja używam do tatara cielęcinki, po prostu mi najbardziej tatar z takim mięsem smakuje. Przypominam, że tatar jest to potrawa, którą całkowicie jemy na surowo, tak? Dlatego ja używam cielęciny, niektórzy używają wołowiny. W wersji pierwotnej tatar powinien być wykonany z koniny, z mięsa końskiego. Ale ja akurat używam cielęcinki, takiej młodziutkiej, ona ma fajny smak. Co na początek? Na początek z tej cielęcinki musimy powykrawać te wszystkie tylko takie czyste kawałki mięsa, poodkrawać wszelkiego rodzaju tłuszczyki, poodkrawać wszelkiego rodzaju błonki, ścięgna, żeby to było samo czyściutkie mięsko. I moi drodzy, na co Was uczulę, jak już mówiłem wcześniej, to jest potrawa, którą jemy całkowicie na surowo i powiem tak, bardzo łatwo, źle ją przygotowując, nabawić się jakichś niestrawności żołądkowych. Do przygotowania tej potrawy przede wszystkim, kochani, rączki czyściuteńkie, czyściuteńkie naczynia, czyste deseczki, żeby tutaj jednak nie było jakichś, że tak powiem, nadmiaru zarazek i tak dalej. Także przede wszystkim czystość obowiązuje w przygotowaniu takiej potrawy. Dobrze. Co oprócz mięsa? Oprócz mięsa będzie nam potrzebny, tutaj mam 3 ogórki konserwowe. Nie daję kiszonych, tylko konserwowe, bo kiszone zbytnio, że tak powiem, zakwaszają mi tą potrawę i konserwowe bardziej akurat jak dla mnie tutaj pasuje. Możecie dać sobie na przykład kiszonego, jeżeli chcecie, ale ja wolę do tej potrawy ogórka konserwowego. Tak samo mam tutaj kilka pieczarek marynowanych w occie. Takiej średniej wielkości cebula i jedno jajko, ale z tego jajka będziemy używali jedynie żółtka, bez białka. Białko oddzielimy sobie. Z przypraw. Moim zdaniem nie ma tatara bez podstawowej przyprawy, która nazywa się magą. Dla mnie ta potrawa bez tej przyprawy nie istnieje. Oprócz tego będzie nam potrzebna, no, tam 2-3 łyżki oliwy z oliwek, sól, pieprz i chyba wszystko. To co? Najpierw musimy oczyścić sobie mięso. No dobrze, moi drodzy, mięso mam obczyszczone ze wszelkiego rodzaju tłuszczyków, ścięgien i tak dalej. Teraz to mięso musimy zmielić. Ja go będę mielił najpierw na oczkach tych średnich w mojej maszynce, a potem założę jeszcze raz oczka te bardzo, bardzo drobniutkie. Słuchajcie, Do tej potrawy, do tatara wykrawamy najlepsze kawałki mięsa, jakie najczystsze, najładniejsze, jakie nam się uda wykroić z tego, co mamy. Oczywiście łatwiej jest tutaj wrzucić po prostu kawał udźca wołowego, gdzie jest to jeden wielki kawał czerwonego mięsa i nie ma z tym żadnego problemu, ale akurat no ja nie lubię wołowiny w tej postaci, ja lubię wołowinę na przykład w sosach i tak dalej. Dla mnie wołowina do tatara jest po prostu mięsem, nie wiem jak to określić, zbyt ciężkim. Dlatego teraz włączamy maszynkę i mielimy to nasze mięsko. A więc tak, mięso jak widzicie mamy zmielone i uczulam, mięso mielimy sami w swoim domu, nie prosimy o to pani w sklepie. Mięsko wykrawamy na czyściutkie i sami go sobie mielimy. Ta potrawa naprawdę wymaga, że tak powiem, dużej czystości. Co się tyczy jeszcze jednej bardzo istotnej rzeczy, potem będziemy tutaj używali jajka. To jajko, zanim go wbijecie, również jest surowe, dlatego zanim wbijecie go do tatara, zanim zaczniecie go używać, proponuję wsadzić go do jakiejś miseczki na 30 sekund do wrzątku, żeby potem nie było jakiegoś zatrucia salmonellą i tak dalej. Także no, uczulam Was bardzo na to. Skoro mamy mięso zmielone, przyszedł czas pokroić cebulę, pieczarki i ogórki. Kroimy w bardzo drobniusieńką kosteczkę, najdrobniejszą, jaką tylko możemy. No, jak widzicie, ja staram się pokroić ogórka, cebulę i te pieczarki w taką właśnie bardzo, bardzo drobniutką, drobniutką kosteczkę. Jak widzicie, w ten sposób. Mniej więcej w taką, żeby tak to wyglądało. No dobrze, w sumie składniki to mamy już chyba przygotowane i teraz czas, żeby tego tatara zaserwować. Ja pokażę Wam, jak ja to serwuję, jak moim zdaniem tatara powinno się podawać na przykład gościom. Z tego mięsa nabieram taką dużą garść i formuję sobie taką dużą kulę, że tak powiem. O, w ten sposób. Taka duża kula. Potem kładę ją na talerz i ją rozgniatamy, formując w środku, robiąc taki, o, że tak powiem, dołeczek. W ten sposób. Taki kopczyk z dziurką w środku robimy. W ten sposób. O, proszę bardzo.
Następnie, formując tak mięso, nalewam sobie jedną łyżkę oliwy z oliwek, po czym to mięso oblewam w ten sposób dookoła. Następnie mięso dookoła w ten sposób obsypuję tą drobno, drobno posiekaną cebulką. Do środka wrzucam marynowane grzybki i tak samo jeszcze tutaj obsypuję dookoła tym kiszonym, przepraszam, nie kiszonym, konserwowym w moim przypadku ogórkiem. O, w ten sposób. Na końcu oddzielamy jajko, żółtko od białka, znaczy się, o, w ten sposób, bardzo dokładnie, żeby nie było takie. Przypominam jeszcze raz, że to jajko było moczone we wrzątku przez, tam nie wiem, a tam może niecałą minutkę. Chodzi o to, żebyśmy się nie zarazili jakimiś salmonellami. Żółtko ląduje na środku tego tatara. Po czym, no akurat nie mam tutaj, w jakichś małych naczynkach podajemy oddzielnie jeszcze magę i oddzielnie olej. Gdyby się tatar okazał za suchy, to należy sobie tam jeszcze łyżeczką tego oleju podlać. Ja jeszcze używam, o, ja to robię w ten sposób. Na początku doprawiam sobie magą. Odrobinę posypuję wszystko solą. Oprószam świeżo zmielonym pieprzem. Po czym w ten sposób serwujemy tatara na stół. Ktoś, kto będzie go jadł, sam sobie go już na talerzyku miesza i sam sobie go doprawia według własnego uznania magą, solą i pieprzem. Co mi pozostaje? Zjeść tego tatara, a wam życzyć smacznego i do zobaczenia w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że ten przepis się Wam spodobał.